120 tysięcy dolarów. Tyle właśnie kosztował jednego koreańskiego studenta jeden posiłek w formie banana. Czemu aż tyle? No może dlatego, że ów banan był docenianą na całym świecie instalacją artystyczną. Sztuka jest tematem obszernym i niejako kwestią gustu. O ile nagłówki dotyczące sztuki nowoczesnej, mylenia jej z codziennymi obiektami, a także dewastacją są w pewien sposób normą, o tyle jako ludzkość źle patrzymy na niszczenie dzieł sztuki, zwłaszcza tych ważnych, starych, wpływowych czy powszechnie uznawanych za istotne. O tym, jak cenne są dla nas takie dzieła jak Mona Lisa, Dama z łasiczką czy Ostatnia Wieczerza, mówi na przykład ich ochrona. Do większości obrazów, uznawanych za najważniejsze dla naszej kultury, nie podejdziemy zbyt blisko. Są one odseparowane pancernym szkłem, pod całodobową obserwacją i ochroną. Do tego istnieją warte miliony dolarów procedury, które mają dany obraz, ale też i rzeźby, utrzymać w jak najlepszej kondycji. Ale popatrzmy może na przykładzie. Mona Lisa to chyba najsłynniejszy obraz na świecie. W roku 1962 jej wartość oszacowano na 100 milionów dolarów. Teraz to kwota bliżej miliarda. Jej renowacje potrafią pochłonąć nawet 6,3 miliona dolarów, jak ta w 2003 roku. To samo w sobie mówi, że gdybyśmy ją zniszczyli, to całkiem sporo osób byłoby bardzo złe, no bo kosztowałoby to niebotyczną sumę. Jednak by móc w ogóle dotknąć Monalizy, musielibyśmy pokonać system kamer, który ją obserwuje, pancerną szybę, a także specjalną komorę, do której przetransportowuje się obraz, gdy czujniki wykryją kłopoty. Do tego tysiące turystów, którzy wiecznie oblegają to dzieło sztuki. Nie możemy też bagatelizować reakcji społeczeństwa. Kiedy w 1911 roku Monalizę ukradziono, ruszyło sporych rozmiarów śledztwo, które zakończyło się po 3 latach odzyskaniem obrazu. Okazało się, że ukradł je Włoch, który chciał, by powrócił on do swojej ojczyzny. Jednak to późniejsze wydarzenia mogą się okazać kluczem do znalezienia odpowiedzi na pytanie zadane w tytule. Mona Lisa była celem kilku ataków na przestrzeni ostatnich 100 lat. Obrzucano ją kamieniami, farbą czy tortem. To ostatnie wydarzyło się w 2002 roku, a mężczyzna zrobił to jako protest przeciwko zmianom klimatu. Pancerna szyba, rzecz jasna, ochroniła obraz bez większych problemów, a sam sprawca tej czynności został aresztowany i wysłany na ewaluację psychiatryczną. To bardzo specyficzny przypadek, ale może popatrzmy na inne. Aktywiści Just Stop Oil obrzucili pod koniec 2022 roku obraz Van Gogha zupą. Zostali aresztowani i postawione zostały im zarzuty wtargnięcia i spowodowania zniszczeń. A taki Andrew Shannon, który zaatakował obraz Moneta pięściami, został skazany na 6 lat więzienia.
Niszcząc jakieś dzieło sztuki, które znajduje się w muzeum bądź w posiadaniu kogoś innego, naraża nas właśnie na te konsekwencje prawne. Nawet jeśli obraz nie zostanie zniszczony czy uszkodzony, możemy odpowiadać karnie za inne zniszczenia wokół, czy też za nieobyczajne wybryki. Na pewno dostaniemy też zakaz wstępu do muzeum. Jeśli celowo chcieliśmy zniszczyć jakieś dzieło sztuki i to zrobiliśmy, w Polsce możemy odpowiedzieć za zniszczenie mienia ruchomego, co grozi od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności. Uszkodzenie poprzez np. oblanie farbą obrazu za szybą może być zaś podciągnięte pod wybryk chuligański. Jednak zanim to zrobicie, radzę skonsultować się z prawnikiem. A co jeśli zniszczymy coś przez przypadek? No tutaj możemy przywołać nawet kilka różnych przykładów. Zwłaszcza że właśnie w ten sposób uszkodzono kilka naprawdę znanych obrazów. Do grona takich zniszczonych dzieł sztuki możemy zaliczyć znaną fotografię robotników jedzących lunch na szczycie wieżowca. Oryginalny negatyw tego zdjęcia został upuszczony w 1996 roku, co spowodowało jego pęknięcie na 5 części i zagubienie widocznych części fotografii. Spowodowało to, że w tym momencie istnieje tylko jedna odbitka, która jest wierna oryginałowi i nie zanosi się na to, że będzie ich więcej. Tutaj jednak brak źródeł co do konsekwencji, jakie poniosła osoba odpowiedzialna za ten wypadek. Istnieją jednak informacje co do innych dzieł sztuki. Na przykład Nicka Flynna, który w 2006 roku potknął się i zniszczył 3 wazy pochodzące z XVII wieku o wartości około 225 tysięcy dolarów. Konsekwencją był bardzo dyplomatycznie przekazany zakaz wstępu do muzeum, który był dosłownie prośbą o niepojawianie się w nim w najbliższym czasie. No i wstyd, ponieważ jego imię zostało opublikowane. Również żadnych konsekwencji nie poniósł dwunastolatek, który w 2015 roku uszkodził obraz Kwiaty wart 1,5 miliona dolarów. Uznano to za nieszczęśliwy wypadek, które się po prostu zdarzają. Mniej szczęścia miał mężczyzna, który próbując sobie zrobić zdjęcie z posągiem Dom Sebastiano, zniszczył go. Został on oskarżony o zniszczenie mienia publicznego i to właśnie może być jedna z konsekwencji, jeśli i my zniszczymy jakieś dzieło sztuki, które jest w posiadaniu jakiejś organizacji publicznej. No bo jeśli należy ono do prywatnego kolekcjonera, zadziałają te same mechanizmy, co gdybyśmy zniszczyli cokolwiek innego w jego posiadaniu. A co jeżeli obraz byłby w naszym posiadaniu? Otóż nic. Jeśli nabylibyśmy legalnie jakiś obraz, nawet najważniejsze dla danego nurtu dzieło sztuki, to moglibyśmy zrobić z nim co tylko chcemy. Przykładem tego zachowania mogą być bracia Chapman, którzy kupili w 2003 roku kolekcję obrazów Francisco Goya i następnie ją zniszczyli. Oczywiście był to pewnego rodzaju wyraz artystyczny, dodanie czegoś od siebie, jak tłumaczyli to krytycy. Jednak nie pozostawia wątpliwości, że obrazy te zostały po prostu zmienione nie do odratowania. Był to jednak wyraz artystycznej ekspresji. Podobne działanie wykonują czasem autorzy. Banksy swój obraz planował wrzucić do niszczarki, kiedy został zakupiony na aukcji.
Jednak ta nie zadziałała tak, jak powinna, co niejako zwiększyło cenę całego dzieła, bo dołożyło do niej walor performance. Jednak kupienie dzieła sztuki tylko po to, by je niszczyć, wzbudzi na pewno wiele wątpliwości i nieprzychylnych spojrzeń. No i może skutkować ograniczeniem naszych udziałów w aukcjach. Jednak kupowanie sztuki, kiedy jest się bardzo bogatym, to normalne. Nawet jeśli nie chcemy z tą sztuką nic robić albo po prostu oddać ją komuś innemu. Czemu? No bo to świetna metoda unikania podatków. Wyobraźmy sobie sytuację. Nie chcemy płacić państwu za to, że w ostatnim roku osiągnęliśmy kolejne miliony zysków. Prosimy więc zaprzyjaźnionego malarza, by za opłatą namalował nam obraz. Następnie płacimy za wycenę tegoż dzieła, które, a jakże, okazuje się być bardzo cenne i przełomowe. Więc oddajemy je muzeum jako darowiznę, czyli tracimy pieniądze, bo z naszych zasobów znika właśnie wart kilkaset tysięcy obraz. Odpisujemy to od podatku i wszyscy są zadowoleni. Obrazy i inne dzieła sztuki są używane do prania pieniędzy. Niektóre dzieła mogą po prostu zniknąć na kilka lat. Nikt nie kontroluje, gdzie są, kto i za co je kupuje. A to czyni z nich wygodną w utrzymaniu i nie wzbudzającą podejrzeń lokatę kapitału, nawet tego zgromadzonego nielegalnie. Czasami sztuka może być niszczona po zakupie, jeśli wyczerpała ona swoje zastosowanie. Nie można powiedzieć, że każdy obraz w prywatnych rękach służy jednak unikaniu podatków czy praniu pieniędzy. Sztuka jest ważna i ceniona przez wielu. To znak naszej kultury, jej osiągnięć, a to czyni ją cenną w sposób zupełnie inny niż rozważamy pieniądze. To też powoduje, że mimo że legalnie niszczenie dzieł sztuki może nie wiązać się z konsekwencjami, to tego nie robimy. Cenimy rzeczy i potrafimy dostrzec ich wartość, nawet jeśli nie jest ona bezpośrednio związana z zarobkiem. A Was zapraszam do innych odcinków na kanale, a także na TikToka i mam nadzieję, że widzimy się w każdy piątek. Trzymajcie się ciepło. Cześć!